Rozumiem argumenty moich przyjaciół, którzy mają szczególną wrażliwość na los zwierząt. Ja ją też mam. Tylko że z kolei ta część, którą ja reprezentowałem, 55 osób, ściśle współpracuje ze środowiskiem rolniczym, między innymi z Lubelską Izbą Rolniczą, z Gustawem Jędrejkiem, ale też z Solidarnością. Dzisiaj byłem na rozmowie o OPZZ-cie rolniczym również w tej sprawie i rozumiemy argumenty rolników. Zakaz hodowli zwierząt futerkowych w żaden sposób nie będzie wpływał korzystnie na polskie rolnictwo, a w sytuacji, kiedy rolnictwo pod tymi rządami leży, Mercosur za chwilkę będzie niszczył je całkowicie, wchodząc jeszcze na tą płaszczyznę ograniczenia działalności w rolnictwie jest zupełnie bez potrzeby. Bo hodowla norek to nie jest tylko kwestia samych norek. W żaden sposób. Hodowla norek to są również pewne sieci dostaw, również żywności dla tych norek. Odpady z ubojni na przykład i przetwórstwa drobiarskiego, mnóstwo pokarmu stamtąd płynie.
Czyli co, to będzie cios w polskich rolników?
To jest cios polskie rolnictwo, jest zupełnie oczywiste i stanowisko na przykład Lubelskiej Izby Rolniczej apelujące do pana prezydenta o weto jest całkowicie zrozumiałe.